To.
O, Miro Mazur też był.
A Miro Mazur co? To jest twój ziomek chyba, nie?
No co, zajebisty ziomek.
A, okej.
Pozdrawiam cię, Miro.
Pozdrawiamy Milo Mazura. Milo Mazur to jest też syn Marcina Mazura, nie?
E, tak, niestety.
Okej. Niestety. <laughs>
<laughs> Niestety. Sorry, Miro, lubię ciebie, ale twojego tatę, no wiesz, jaki w internecie jest. No, że dramy wyciągał. Dramy i T P, no kurwa, no. Niemiłe.
Ja pie...
Jakbym miał takiego tatę, to ja bym poszedł, się pogrzebał się na śmierć.
Jesteś takim kurwa kotem, nie? Jurson, ty jesteś
Sigma. To jest real
Miro Maz...
takim sigmą,
Sigma, największy
Miro Mazur, jak
nie? To tak
polski crusher.
chcesz?
uwielbiam, stary.
Miro Mazur, jak chcesz, to możemy się zamienić. I zmienię twojego ojca na Luzaka.
Nawet Milo Mazur pisze X D na czacie, to jest kurwa piękne.
<laughs> Nawet Milo Mazur napisał X.
Nawet Milo Mazur na czacie X D-kuje, nie?
Nie no, Jurson jest...
Mamy to, kontecik mamy.
To jest Sigma mental, moi drodzy.
Nie no,
To jest Sigma
Tego, to, to,
mistrzostwo świata.
content.
z tym się rodzisz, kurwa, a nie nabywasz.
Tak, ale też, żeby nie było Marcinowi smutno, tacie Milo, pozdrawiamy Marcin, jak najbardziej.
No. Pozdrawiamy. Jakby...
Ale Marcinie Mazur, na pewno
Musi pan się zmienić, to na pewno. I przestać, i przestać nagrywać pokoje swoich synów.
musi być pan większym luzakiem.
Jak tak można? Prywatność.
Więcej luzu.
Prywatność.
Więcej luzu i pan Marcin jakby sam myślę, że ma na tyle poczucie humoru i dystansu, że,
Że zrozumie.
A jak? No właśnie.
że zrozumie i weźmie to na luz.
No właśnie.
No ale to...
Bo mieszkamy w tym samym mieście, jak pan pamięta.
A on mieszka w Piotrkowie?
No. Jak ja byłem na kebabie, to pan Marcin ma
Kurwa. No.
Piotrkowski beef.
samochody, mówi cześć Jurson, ja mówię siema.
<laughs>
Kurwa mać, to mi się wydaje, że jak przyjedzie do Maka yy, Marcin, no...
No. To ja powiem wypierdalaj, ale dobra.
A ty tak, burger.
Nie, nie. <laughs>
<laughs> W Burksa.
Ja bym go nie obsłużył, tak szczerze, ja bym go nie obsłużył. Miro Mazura tak, ale nie Marcina.
I, a, czekaj, czekaj, Milo Mazur napisał, Jurek, ostatnio do niego podbiegałeś po zdjęcie.
Jakie ostatnio, przepraszam bardzo. To było ileś tam parę lat temu i sam przyszedł po moi, do mnie po zdjęcie.
<laughs> To jest Sigma Mental, moi
Człowieku.
Jurson jest kotem, nie?
drodzy.
Naprawdę.
Krasi formie. Krasi formie.
E, mamy...
To jest taki szef, no jak. No i dobrze.
Marcin Mazur.
O, Marcin Mazur jest z nami.
O, witam pana.
Jaki to jest kłamczuk, napisał.
Jaki kłamczuch, ty.
Bit z Marcinem Mazurem, Jurson.
Jaki kłamczuch, Marcin Mazur, Mazurek.
Panie Marcinie, z czym według pana okłamał Jurson?
Skłamał Jurson.
Pewnie chodzi o zdjęcie. Zaraz się dowiemy, kto pierwszy podbiegł po zdjęcie. Czy to pan, czy jednak...
Jak, jak dobrze pamiętam, jak dobrze pamiętam, to pan powiedział, czy ty jestem Jurson?
Ale to jest słowo, to jest słowo przeciwko słowu. To...
Mówię tak. No i pan podchodzi do mnie i robimy, robi pan zdjęcie ze mną.
To jest pierwsza... Ten. Ej, ale z drugiej strony telefon do Marcina Mazura mógł być mocny.
Ale nie promuję tego gościa.
Okej, okay.
Przez te wszystkie dramy to ja nie promuję pana, sorry.
Biznes, biznes.
Ja mam swoją godność.
Dobrze, no to do Marcina nie dzwonimy, ale Marcin Mazur musi na czacie napisać, jaka była prawda.
Milo Mazur, nie mogę.
Prosimy o jakiś statement.
Prosimy o statement.
On był przy tym sobie. On był przy tym.
To jest konflikt, kto pierwszy przyszedł po zdjęcie, więc jakby może taki, to jest konflikt, który...
To jest mega mocny beef, no.
Tak, i wydaje mi się, że tu jest akurat mega luz, że chętnie poczekamy na pana statement. Kto pierwszy podbił po zdjęcie?
Ja bym chciał jutro...
Taka drama o bułkę jest przepiękna.
<laughs> Ja bym chciał jutro na Cage'u mieć taką dramę.
Piękna.
<laughs> Jak będę prowadził Cage'a, że jutro jest jakaś taka drama.
Ty, to wygląda jak się kłócimy się Rudy i ten Adrian Polak kłócą się o bułkę normalnie.
Tak, tak, tak. No to jest taka fajny beef, który jakby musimy dojść dzisiaj tutaj do e,
Kto go wpierdol...
Jakieś rozwiązanie tej sytuacji.
tak, do rozwiązania tego, bo kokardka mocno się za, za ten.
A jak? Trzeba to w końcu wyjaśnić. <laughs>
Tak jest.
Kto podbił po zdjęcie? Czekamy na statement.
Jak dobrze pamiętam, to pan podchodził. No. Ja nie.
Czekamy na Marcina Mazura, czekamy na statement. Milo, Milo chce gadać, ale to ja nie chcę, żeby ten, że już, po, już dostaliśmy screena od Marcina.
No właśnie.
Tak.
Sorry.
Wszystko już jest wiadome. Było to A I.
Tak, tak, że, że trochę, trochę jest jakby prawdy u Marcina i trochę jest
<laughs>
No.
prawdy u Jursona.
Ty, wiesz co zauważyłem? Patrz, Miro Mazur tyle lat, y, tyle lat nagrywa, a już go przegoniłem.
No. Okej.
Przegoniłem cię, stary Miro. No sorry. <laughs> Tak bywa. Boomerzy odpadają.
Nie no, ja myślę, że wy moglibyście być mega ziomkami.
Nie, bo wy, wy musicie być ziomkami.
No my jesteśmy ziomkami, ale czasami się wyzywamy.
Ale oni są, o, oni są jak my. <laughs> My się też czasami napierdalamy.
Że wy, wy, a, że wy się, wy...
Ja czasami mówię, no ty złamasie, no i tyle.
Dobra, że to jest ziomkowy, taki ziomkowy beef.
To jest, wiesz, ziomkowi można wyzywać.
To jest ziomkowy riff, po prostu jedziesz z nim.
Mamy trochę vibe jak wy właśnie.
Okej, no i to jest najważniejsze.
On jest jak Ulfik, a ja jestem jak Boxdelo.
Milo Mazur, nie jesteś.
Milo napisał, że nie jesteście.
Co nie... Co? Nie.
Że nie jesteś.
Nie, luz, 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 już jest, y, musicie być y, kolegami.
No. No właśnie.
Musicie być ziomkami.
Jesteście kumplami, jest git, jest git, Milo.
No.
Tam, tam, tam. Co w ogóle A I napisało, że...
Nie ma co się kłócić, dwoje, jesteście obaj utalentowanymi osobami.
Bez kitu. Trzeba współpracować.
Właśnie, nie ma co, żeby dwóch utalentowanych graczy kłóciło się.
Tak, nie kłóćcie się, Milo i, i Jurek.
Milo i Jurson, to jest
Esunia.
Widzowie, napiszcie luz. Milo luz i
Luz.
najważniejsze,
Jurek.
Mega luz.
żebyście mieli luz.
Ta, nie ma co się kłócić.
<laughs>
A cała w ogóle ta wasza kłótnia teraz to było A I.
A jak?
Dokładnie. I G T A.
Tak jest. Dobrze, widzowie, dziękujemy wam za oglądanie. Jest luz.
A jak?
Moi drodzy, jeśli ktoś ma jakieś pytanie na jutrzejszy Cage, to napiszcie do mnie.
Trap Ulfik, Instagram. Serducha dla was, widzowie. Fajnie się ten.
Mega luz był.
Był mega luzik.
My widzimy się jutro na kanale Fame, a aferki pewnie gdzieś w połowie tygodnia.
Tak. Trzymajcie się i jeszcze zanim wleci.
Do domu nie, zaczynamy balet. Znów ja i moi ludzie, każdy ma na sobie szelek. Nawet jak rozbiję bank, dalej będę nosił dres. Wieku wiesz jak jest, to jest gra. Nie ma stres, nieustannie jeden rek. Robisz wielu.